Od lat miałam takie przyzwyczajenie, że wszystko kupowałam tanio. Po taniości, tanio, bo tak po prostu było mnie stać. Kiedy moje finanse się poprawiły, zauważyłam, że nadal pociągnęłam za sobą ten nawyk kupowania wszystkiego po taniości, co bardzo często powodowało to, że te produkty szybko się psuły. Oczywiście nie jest to regułą, ale w moim przypadku tak po prostu było, albo efekty nie były dla mnie zadowalające. Pomyślałam sobie wtedy, że nie po to tyle lat pracowałam nad poprawą moich finansów i nad budżetem domowym i kiedy jest mnie fizycznie stać na zakup droższych produktów, to dlaczego tego nie robię? Tutaj w grę wchodzą przekonania o pieniądzach, nasze tożsamości finansowe oraz nasze podejście do pieniędzy. Kiedy zaczęłam z tym pracować, zauważyłam, jakie tutaj zjawiska zachodzą i zaczęłam po prostu budować takie poczucie bezpieczeństwa, że kiedy wydam pieniądze na coś droższego, coś w takim moim przedziale cenowym, na który jestem w stanie zapłacić, to nic się nie stanie. I budowałam po prostu takie swoje poczucie bezpieczeństwa finansowego. I wiem, że jeżeli chodzi o zakup niektórych produktów, my bardzo często kierujemy się na przykład tym, że coś widzimy w internecie, widzimy coś u znajomych, nagle jest jakiś hype na dany produkt, tak jak na przykład było w pandemii, wszyscy chcieli mieć Thermomixa, każdy w domu chciał mieć to urządzenie, bo nagle po prostu byliśmy zmuszeni do na przykład pieczenia chleba, bo nie wiem jak u Was, ale u mnie mąki po prostu nie można było znaleźć. I nagle Thermomix po prostu przeżył jakąś swoją niesamowitą drugą młodość i w każdym praktycznie domu, wszędzie się o nim słyszało. Jest to drogie urządzenie i wiem też, że po czasie u niektórych okazało się, że kupiony na hypie, kupiony na takiej właśnie fali, bo wszyscy kupują, nagle okazało się, że kurczę, pandemia się skończyła, poszliśmy z powrotem do pracy, urządzenie za kilka tysięcy stoi w domu nieużywane. Nie chciałam popełniać tego błędu, nie chciałam kupować tutaj produktów tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu dziki tłum i wszyscy kupują, to ja też muszę. A to bardzo często jest takie nasze podejście, dlaczego my kupujemy. Dlatego zawsze przed zakupem takich droższych produktów, czy do domu, czy dla siebie, odpowiadam sobie na kilka pytań i robię sobie taki mały test. To pozwala mi na to, żeby te produkty, które wprowadzam do naszego domu, faktycznie nam służyły. I mi jako osobie, i tak samo i naszej rodzinie. Ponieważ my mieszkamy w domu, gdzie jest 5 dzieci i też tutaj muszę po prostu uważać na miejsce, które też w domu nie jest z gumy. Po odpowiedzeniu sobie na te 5 pytań, przygotowałam je też w PDF-ie, więc jeżeli masz ochotę, to <laughs> ściągaj sobie PDF-a i korzystaj, zapraszam.
Po odpowiedzeniu sobie na te 5 pytań uznałam, że okej, to są produkty, które warto zakupić. I produkty, o których dzisiaj opowiem w tym wideo, testuję, korzystam od mniej więcej kilku miesięcy do ponad już roku. I to nie zawsze są produkty, to będzie też jedna usługa, o której Ci opowiem. I to są takie produkty też, na które jest w pewnym sensie w internecie moda, hype, dużo jest bardzo informacji różnych zbieżnych. I ja po takim przetestowaniu dzisiaj wiem, że jestem z nich ogólnie zadowolona. Nie są one absolutnie bez żadnych wad, o których też Ci opowiem, ale te produkty mają w sobie jedną rzecz, która bardzo po prostu mi ułatwia życie, a mianowicie oszczędzają mi czas i oszczędzają również pieniądze w takiej perspektywie długoterminowej, mimo że ta moja pierwsza inwestycja w te właśnie produkty była dość kosztowna, ale długofalowo widzę bardzo duży zwrot z tej inwestycji. Pierwszym produktem, który zakupiłam w dokładnie lutym 2022 roku, jest suszarka Dyson. Jest to suszarka, na której po prostu jest chyba dalej, nie sprawdzałam ostatnio, ale kiedy ja ją kupowałam, to po prostu w internecie aż wrzało, zwłaszcza w tym anglojęzycznym, ponieważ Dyson obiecywał te piękne fale. I to jest oczywiście coś, na co ja się złapałam. I od razu powiem, że jeżeli chodzi o moje włosy, tych fal nigdy mi się nie udało. <laughs> Nigdy mi się ich nie udało zrobić i na początku byłam z tego powodu bardzo, bardzo zła, ponieważ suszarka, uwaga, uwaga, suszarka, urządzenie stylizujące, jak to woli, kosztowała mnie aż 450 funtów, prawie 500 funtów, co oznacza ponad 2000 złotych. Konkretną cenę tutaj zamieszczę na ekranie. Po 11 miesiącach użytkowania, czy było warto? Uważam, że tak. Ale uwaga, to nie jest magiczny produkt. Ja podeszłam do tego produktu z bardzo dużą taką dozą ekscytacji i oczekiwań. I na początku byłam bardzo mocno rozczarowana, nawet zastanawiałam się, czy po prostu nie oddać produktu do sklepu. To jest produkt, którego się trzeba nauczyć i to jest produkt, który trzeba połączyć również z innymi produktami do stylizacji włosów. I dopiero wtedy, kiedy dobierzesz je do siebie, do swoich włosów, to dopiero wtedy dzieje się magia. Ja po roku używania tej suszarki zauważyłam ogromną poprawę w kondycji moich włosów, a używam jej 3 razy w tygodniu. Czyli każde mycie włosów stylizuje włosy i stylizuje je właśnie używając tej suszarki. I po kilku miesiącach takich prób i błędów, używania różnych produktów do stylizacji, to znowu wydawałam kolejne pieniądze, żeby po prostu ta suszarka dla mnie tutaj zaczęła działać tak, jakbym chciała. Odezwała się do mnie firma BINGOSPA z zapytaniem, czy chciałabym przetestować ich produkty. I zaczęłam testować ich produkty w listopadzie i to był absolutnie strzał w dziesiątkę. Możesz teraz zobaczyć, jak wyglądały moje włosy na początku.
testowania i w ogóle przed testowaniem. Produkty, które stosuję w tym momencie razem z tą suszarką, to jest szampon keratynowy, ponieważ ja mam włosy kręcone. Te moje włosy się bardzo mocno kręcą, bardzo mocno się puszą, więc moim takim celem, jeżeli chodzi o moją pielęgnację, jest to, żeby jak najbardziej je ujarzmić. Pierwsze, co ja robię, to po prostu zaczynam od skóry głowy i codziennie stosuję ekstrakt z piołunu, który zapewnia moim włosom i mojej skórze głowy takie działanie antybakteryjne, przez co włosy się mniej przetłuszczają, a dzięki temu ja też mogę po prostu dłużej wystylizowane, dłużej po prostu u mnie działają. Do tego też przy każdym myciu stosuję płynną keratynę, dzięki czemu te włosy są ujarzmione. Jak widać, bardzo ładnie się zaczęły tutaj, przestały się puszyć i bardzo ładnie są takie po prostu wygładzone, jest ten blask keratynowy. I to jest też produkt, który po prostu starcza nam, ma bardzo, bardzo długo. Używamy go, dopóki nie uzyskamy pożądanych efektów. Potem można na jakiś czas przestać, znowu zaczynasz używać, kiedy chcesz te efekty po prostu utrzymać. I to wszystko jeszcze łączę z szamponem keratynowym. I w ten sposób moje włosy w połączeniu właśnie z suszarką, ponieważ keratyna działa pod wpływem ciepła, przestały się puszyć i dzięki stylizacji ja osiągam w końcu takie efekty, jakie bym chciała. Więc jeżeli chodzi o produkty BINGOSPA, bardzo mocno polecam. Są to produkty w 100% naturalne, ponieważ tutaj macie 100% ekstrakt z piołunu, a odżywka, a spray keratynowy to też jest 100% płynnej keratyny, więc utrzymujecie po prostu 100% produktu. Jestem bardzo zadowolona, to już mój kolejny szampon z BINGOSPA i naprawdę jest super. I to jest to, jeżeli chodzi o Dysona. To, co jeszcze mi się bardzo w nim podoba i z czego ja jestem bardzo mocno zadowolona, to to, że w jednym urządzeniu macie aż kilka różnych końcówek. Więc jak ja na przykład jeżdżę sobie do Polski, czy jeżdżę na jakieś wyjazdy, czy nawet jakieś takie mini wyjazdy, to w jednym urządzeniu mam lokówkę, mam prostownicę i mam suszarkę z taką tą końcówką okrągłą, dzięki czemu właśnie mogę wystylizować włosy i oszczędzam miejsce i oszczędzam sobie również miejsce w walizce. Ogólnie po 11 miesiącach użytkowania ja jestem zadowolona. Czy kupiłabym produkt ponownie? Tak. Miałam porównanie z taką zwykłą suszarką okrągłą, z której korzystałam przed zakupem właśnie tego urządzenia Dyson i faktycznie różnica, jaką ja widzę, jest absolutnie ogromna. Kolejnym produktem, który kupiłam, na którego teraz w ogóle jest jakiś niesamowity szał, zwłaszcza przy podwyżkach prądu, jest air fryer, czyli po polsku frytownica beztłuszczowa. I tutaj ta nazwa jest ogromnie myląca, ponieważ bardzo wielu osobom wydaje się, że frytownica beztłuszczowa, czyli ja tylko mogę w niej po prostu robić frytki bez tłuszczu.
Nic bardziej mylnego. My naszego airfryera używamy non-stop, używają go też dzieciaki. Jest bardzo łatwy w obsłudze i ma dużą misę. Dla nas to było ważne, my jesteśmy dużą rodziną, więc pojemność misy była dla mnie niesamowicie ważna. Robiłam w airfryerze już bardzo dużo, bardzo dużo różnych potraw. Od jakichś omletów jajecznych, poprzez ciasta. Robiłam w nim na przykład brownie czy chlebek bananowy, przez kurczaka pieczonego. Robiłam w nim pieczonego całego kurczaka, korpus i piekłam go około 45 minut. W airfryerze najbardziej podoba mi się to, że on nagrzewa się w około 2 minuty i dzięki temu on po prostu oszczędza bardzo dużo prądu. Kiedy my na przykład robimy sobie jakąś pizzę taką na wieczór, jedna część pizzy 3 minuty kroję, w tym czasie, kiedy ja zrobię sobie sos do pizzy, drugą część tam wkładam 3 minuty, pizza jest gotowa. Tak samo czy bekon, czy na przykład zapiekanki, czy jakiś chleb w jajku nawet sobie robimy czasami właśnie w airfryerze. Jest naprawdę moim ulubionym, ulubionym sprzętem w naszym domu, jeżeli chodzi o naszą kuchnię. Oczywiście on nie zastępuje piekarnika. Tutaj absolutnie uważam, że airfryer nie ma szansy zastąpić piekarnika. My mamy dużą rodzinę, zdarza mi się na przykład, że w jednym momencie piekę coś w piekarniku i w tym samym czasie w airfryerze na przykład robię kilka innych rzeczy. I robiłam w nim już naprawdę bardzo dużo różnych potraw i po kilku miesiącach użytkowania mogę śmiało stwierdzić, że widzę dużą oszczędność na rachunkach za prąd i on nam się już zwrócił. Nasz airfryer to jest Instant Pot Vortex, czy Instant Vortex i on kosztował około 100 funtów i już po kilku miesiącach użytkowania nam się zwrócił właśnie przez to, że mamy dużą oszczędność na prądzie, która jest połączona z naszym drugim urządzeniem, które kupiłam po zakupie właśnie airfryera. Jest to takie urządzenie, które ja znowu widziałam bardzo często na jakimś amerykańskim YouTubie. Czasami oglądam takie wideo właśnie o jakimś gotowaniu dla dużej rodziny, gotowaniu dań jednogarnkowych i to urządzenie widziałam wiele, wiele lat. Ostatnio uznałam, że chciałabym spróbować i kupiłam również Instant Pot. Instant Pot to jest takie urządzenie, które łączy w sobie szybkowar, czyli gotowanie ciśnieniowe z wolnowarem, czyli gotowanie takie kondensacyjne. I on dzięki temu, dzięki tych swoim technologiom, skraca bardzo mocno czas gotowania. I co ja gotuję w tym moim Instant Pocie? Słuchajcie, ja w Instant Pocie gotuję wszelkiego rodzaju dania jednogarnkowe, które normalnie gotowałabym w garnku, czy na przykład na patelni. Czyli są to wszelkiego rodzaju gulasze, sosy, robiłam w nim rosół, robiłam w nim zupy. Nie gotowałam w nim żadnych dań z makaronem, wiem, że można, ale wydaje mi się, że makaron tutaj by się po prostu rozciapciał i rozgotował. Jednak jeżeli chodzi o mięso na przykład z Instant Pota, jest absolutnie rozpływające się w ustach i znowu ogromnie skraca czas gotowania. To znaczy ja na przykład sos boloński, który bym partoliła, żeby te wszystkie smaki tam się przeszły i w ogóle przez około 2 godziny, w Instant Pocie 30 minut. Tak samo z rosołem. Pyszny, aromatyczny rosół wychodzi z niego w 30 minut. Znowu ogromna oszczędność czasu i pieniędzy, jeżeli chodzi o prąd, ponieważ my bardzo często używamy właśnie na przemian tych dwóch maszyn, czyli Instant Pota i Airfryera, i widzę u nas ogromną oszczędność na prądzie, zwłaszcza że te rachunki nasze poszły do góry o jakieś 150%. Nasze rachunki w ciągu teraz okresie zimowym poszły do góry o 150% i znowu udało nam się je zmniejszyć. Mamy non-stop nadpłatę na rachunkach i po prostu w ten sposób sobie tutaj działamy. I oszczędzam po prostu na tym też pieniądze. Więc znowu Instant Pot również nam się zwrócił. Ja kupiłam używany z Amazona. Tutaj uważam, że nie ma sensu kupować nowych, ponieważ to są po prostu rzeczy, które warto spojrzeć właśnie na Marketplace, warto spojrzeć sobie na Facebooka, na jakieś grupy OLX. Ludzie naprawdę mnóstwo rzeczy po prostu kupują, nie sprawdza im się, sprzedają to za grosze, więc ja w ten sposób też właśnie dokonałam tego zakupu. Z Instant Potem jeszcze jest taka jedna rzecz, że te potrawy mają po prostu smak nieziemski. Przez to zjawisko gotowania próżniowego ten smak ciśnieniowego.
Ciśnieniowego.
Aha. Przez zjawisko gotowania ciśnieniowego ten smak tam po prostu jest taki zamknięty, skondensowany i dużo bardziej aromatyczny. Jedyne co, jeżeli będziesz kupowała Instant Pot i będziesz w nim zaczynała gotować, czy będziesz zaczynał w nim gotować, to dodawaj tam dużo mniej wody, ponieważ kondensacja, woda się skrapla i po prostu tam tej wody wtedy jest dużo więcej, więc to, co ja robię, jak już ugotuję, to co mam ugotować, troszeczkę to zagęszczam mąką ziemniaczaną czy kukurydzianą i naprawdę jest po prostu bajka. Także ogromnie, ogromnie polecam. Robiłam już bardzo dużo rzeczy z Instant Pota. Nawet robiłam ostatnio na święta szynkę swoją w Instant Pocie i wyszła po prostu nieziemska. Mięso po prostu rozpływa się w ustach. Gotowałam owszem również potrawy wegetariańskie, na przykład wegetariańskie curry z ciecierzycy, więc jeżeli Gotujesz również wegetariańsko, absolutnie tutaj też Instant Pot się nada do tego typu potraw. Także ogromne polecanko. Ostatnie urządzenie, o którym opowiem w tym wideo, to takie urządzenie, taki sprzęt domowy, do którego zauważyłam, że ludzie mają podejście albo kochają, albo nienawidzą. Ja jestem z tych absolutnie zakochanych, ale też mam do tego podejście takie realistyczne. To znaczy, to nie jest sprzęt, który tutaj działa jakąś magię w domu, ale do moich potrzeb i tego, jak ja po prostu sprzątam, mi absolutnie spełnia moje wymagania. I jest to odkurzacz pionowy. Znowu, ja mam odkurzacz pionowy firmy Dyson i tutaj wybrałam tylko dlatego firmę Dyson, że po prostu wiedziałam, że oni robią te odkurzacze, wiedziałam, że mają bardzo dużo pozytywnych opinii i nie interesowałam się w ogóle odkurzaczami po prostu pionowymi z innych marek. Także ja mogę tutaj tylko i wyłącznie wypowiedzieć się na podstawie swoich doświadczeń. Z odkurzaczem znowu działamy w domu już od ponad jakichś 11 miesięcy. Kupiłam go, ponieważ nasz stary odkurzacz wyzionął ducha. Jeżeli chodzi o mój odkurzacz, ja kupiłam odkurzacz z najmniejszą pojemnością baterii, to znaczy 30 minut na takim zwykłym odkurzaniu i do naszego tutaj domu on absolutnie nam wystarcza. To, co mi się w nim najbardziej podoba, to jest to, że mam go po prostu pod ręką. To znaczy ten odkurzacz, ponieważ on jest odkurzaczem pionowym, jest u nas po prostu w jadalni, schowany za lodówką i każdy, kto potrzebuje, może go sobie tutaj wziąć. I cała rodzina faktycznie zauważyłam, że uczestniczy w odkurzaniu. I dzieciaki bardzo często przychodzą, kiedy im się coś rozsypie, kiedy potrzebują zrobić jakiś taki szybki porządek w swoich pokojach, to faktycznie przychodzą i biorą odkurzacz. I dla mnie najfajniejsze w nim jest to, że on nie ma kabla. Kabel to jest coś, co mnie strasznie denerwowało i bardzo po prostu ułatwia mi odkurzanie. Jeżeli chodzi o sam odkurzacz, często słyszę, że... znaczy nie często słyszę, ale ostatnio czytałam takie opinie, że nie ma takiej mocy ssania, że nie sprząta tak, jakby ktoś chciał, żeby on sprzątał. Tutaj znowu warto po prostu sobie go posprawdzać, potestować. Pamiętajcie też, żeby się zawsze dopytać, czy możecie zwrócić coś do sklepu, w zależności od tego, w jakim kraju mieszkacie. Więc na przykład, jeżeli ja bym wydawała grube pieniądze na zakup odkurzacza, to bym go sobie przetestowała w takich miejscach, gdzie chciałam po prostu widzieć, że on działa i jestem zadowolona. I jakbym nie była zadowolona, to po prostu bym go oddała do sklepu. Więc tutaj uważam, że po prostu warto sobie zrobić taki margines gdzieś tam błędu, czy właśnie posprawdzania, czy to jest sprzęt, który nam po prostu działa i spełnia nasze wymagania.
Jeżeli o mnie chodzi, ja jestem najbardziej chyba zadowolona z końcówek, ponieważ różne końcówki używam do różnych miejsc w naszym domu. I na przykład takim odkurzaczem ja bardzo często czy sprzątam samochód sobie, ja czy Krzyś swój samochód. Mogę dotrzeć do takich małych zakamarków w domu. Dzieciaki biorą sobie odkurzacz, ponieważ biorą go tylko w rękę, potrzebują jakąś małą tutaj część pokoju sobie zamieść czy cokolwiek zrobić. Biorą go w rękę, zamiotą, odkładają, opróżnią <laughs> ten cylinder odkurzacza i to jest wszystko. Bateria ładuje się bardzo szybko. Jedyne co mogę powiedzieć, to jest to, że ten nasz model, my mamy model V7, to nie jest model, który nadaje się do psów. I tutaj, jeżeli macie na przykład w domu dużo sierści, zwróciłabym uwagę na zakup odkurzacza, który się fizycznie jest dedykowany właśnie do domu, w którym są zwierzęta. U nas ostatnio był czarny labrador, Kabanos, jeżeli go pamiętacie z jakichś moich starych filmów. Był z nami na tutaj 2 tygodnie, był z nami w domu i ten odkurzacz po prostu nie radził sobie z jego sierścią. Musieliśmy odkurzać 2, 3 razy, 3 razy w ciągu dnia, bo to jest po prostu rasa, która bardzo dużo sierści gubi. Takie są jego uroki, odkurzacz sobie po prostu z tym nie radził. Więc tutaj znowu sprawdziłabym, czy to, co ja kupuję, jest kompatybilne z tym, co ja po prostu chcę, żeby ten sprzęt tutaj dla mnie robił. Ja jestem naprawdę zadowolona. Jeżeli ten odkurzacz nam się kiedyś zepsuje, na pewno kupię sobie po prostu kolejny model, prawdopodobnie z tej samej firmy. I zapomniałam powiedzieć o cenie. Odkurzacz kosztował ponad 300 funtów. Odkurzacz, który ja miałam poprzednio, kosztował jakieś 160 i rozpadł nam się po jakichś 18 miesiącach używania. Po prostu wyzionął ducha, nie chciał z nami współpracować. Coś tam się w nim popsuło. Naprawa nie była warta, naprawa po prostu nie była warta tego, żeby go naprawiać. Więc to jeżeli chodzi o przedział cenowy. I znowu ja kupiłam swój z mniejszą pojemnością baterii, ponieważ na moje sprzątanie 30-minutowa bateria absolutnie mi wystarcza. I jeszcze nie zdarzyło się nam, żeby ta bateria po prostu nam padła w trakcie odkurzania. Ostatnie dwie rzeczy, miałam powiedzieć o jednej, ale jeszcze jedna mi tutaj przyszła do głowy i chciałabym się z nią podzielić. To jest taka inwestycja w siebie. To jest to, o czym ja też mówiłam na początku tego wideo. To znaczy musiałam sobie bardzo mocno poprzerabiać, poprzekładać niektóre rzeczy w mojej głowie po to, żeby zainwestować w siebie dla mnie dosyć spore kwoty pieniędzy.
Co to było? Co to było za inwestycje? Pewnie tutaj się zastanawiasz. Nad jedną pewnie się domyślasz i to była analiza kolorystyczna. Analizę kolorystyczną i zakup szafy kapsułowej, którą zrobiła mi stylistka, która dla mnie robiła analizę kolorystyczną. Jest to Marta Gałka, którą znajdziesz na Instagramie i bardzo mocno polecam. Naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona. Ja analizę u Marty robiłam sobie w listopadzie dokładnie 2021 roku. Mam na ten temat całe wideo, które nagrałam po 6 miesiącach analizy i dzisiaj półtora roku prawie po, no tak 14 miesięcy po analizie kolorystycznej jestem niesamowicie zadowolona i też po roku obcowania z taką nową szafą, właśnie z szafą taką, którą przygotował dla mnie ktoś z zewnątrz, czyli nie ja, tylko ktoś z zewnątrz tutaj posprawdzał różne rzeczy i przygotował dla mnie taką listę ubrań, które po prostu ja sobie wtedy zainwestowałam i kupiłam. I szczerze powiedziawszy, chodzę w nich drugi sezon i jestem niesamowicie zadowolona. I to są ubrania dzisiaj, jeżeli ja coś kupuję, to kupuję to w ten sposób, że to faktycznie wchodzi w moją szafę jak w masło. Problem z takimi kompulsywnymi zakupami, problem w ogóle z kupowaniem ubrań to jest coś, z czym ja się mierzę od lat. Jest to coś też, o czym już mówiłam na tym kanale wiele razy, na ten temat chyba z 5 filmów nagranych, ale dopiero właśnie takie poznanie tej swojego koloru, poznanie tych swoich takich kolorów, które na mnie dobrze wyglądają, poznanie swojego typu kolorystycznego i poproszenie specjalisty o to, żeby stworzył dla mnie szafę kapsułową, zaoszczędziło mi nie tylko czas, ale w perspektywie długoterminowej zaoszczędziło mi również bardzo dużo pieniędzy. Ponieważ ja, mimo że panuję nad budżetem, nie wydaję już na ubrania tyle co kiedyś, to nadal lubię sobie coś kupić nowego, lubię po prostu ciuchy. No co <laughs> tutaj będę ukrywać, a nawet sprzątając ostatnio w grudniu, w ostatnim wideo mówiłam o tym, że robiłam takie porządki grudniowe. W tym roku takich przeglądów mojej szafy zrobiłam tylko 2. I za każdym razem pozbyłam się z niej dosłownie kilku rzeczy i tym razem pozbyłam się z niej kilku rzeczy, które po prostu były już tak złachane, że już musiały po prostu wyjść z tej szafy, bo już wstyd je tam po prostu było trzymać. Jakieś skarpety niepasujące, jakieś stare swetry. Poprzednim razem pozbyłam się po prostu rzeczy, które były dla mnie za małe, albo które po prostu już nie pasowały do mojego stylu życia. Więc tak, to była duża inwestycja, ale to była inwestycja, która procentuje mi do dziś i która długoterminowo pozwoliła mi zaoszczędzić naprawdę porządne, porządne pieniądze. A kiedy kupuję coś do mojej szafy, to te elementy wszystkie się ze sobą łączą. Jak na przykład ta kurtka, którą mam na sobie, to jest kurtka z Primaniego, która ma chyba z 5 lat, a pod spodem jest po prostu zwykła koszulka, którą kupiłam kiedyś na wyprzedaży, ale ponieważ wiem, że te kolory się ze sobą łączą, to one bardzo fajnie tutaj ze sobą wszystko współgra i pasuje. I ostatnia taka inwestycja, którą poczyniłam w ubiegłym roku i która przyniosła mi niesamowicie pozytywne takie zmiany w postrzeganiu pieniędzy, w myśleniu o pieniądzach i która bardzo mocno też zauważyłam, jak przyspieszyła nasze takie procesy właśnie oszczędnościowe, ponieważ pozwoliła mi zrozumieć pewne mechanizmy, o których nie miałabym po prostu prawa wiedzieć, gdyby nie ta inwestycja, którą poczyniłam. I ta inwestycja to był kurs mentora finansowego. Ten kurs już ukończyłam, pozostało mi zdanie certyfikatu i był to kurs, który kosztował całkiem sporo pieniędzy, ale inwestycja w wiedzę, inwestycja właśnie w rozwój taki osobisty, czy taki rozwój właśnie umiejętności miękkich, czy rozwój zawodowy, to są też takie inwestycje, które bardzo wpływają długoterminowo na to, jak my postrzegamy na przykład nasze życie finansowe. W moim przypadku ten kurs otworzył mi bardzo mocno oczy nie tylko na to, jak my wydajemy pieniądze jako społeczeństwo, pozwala mi też dopasowywać lepsze treści tutaj do prowadzenia mojego kanału na YouTube, czy nawet po prostu tego, jak ja się komunikuję z Wami, bo teraz też dużo bardziej rozumiem, skąd wychodzą niektóre nasze zachowania zakupowe. Jak na przykład to, że dlaczego ja miałam taką ogromne opory przed tym, żeby wydać pieniądze na siebie, mimo że ja te pieniądze miałam. Wiedziałam, że tak logicznie mogę sobie na te zakupy pozwolić, ale ten strach właśnie, który trzymał mnie bardzo mocno w ryzach, też powodował to, że gdzieś tam nie byłam zadowolona z tej mojej sytuacji, ba, <laughs> nawet zdarzało mi się tak i wiem, że to nie jestem w tym osamotniona, że ja na przykład zdarzało mi się nie widzieć, ile pieniędzy zarabiam i na przykład w mojej głowie zarabiałam dużo, dużo mniej, gdzie realnie było inaczej. Nasza mentalność finansowa, podejście do pieniędzy, to jak my zarabiamy, wydajemy, to jest po prostu wszystko związane z naszą psychiką, z naszą mentalnością. Także dla mnie inwestycja w kurs to było naprawdę bardzo, bardzo dobrze wydane pieniądze. Mam nadzieję, że wideo Ci się podobało i mam nadzieję, że skorzystasz z tych moich 5 pytań na to, czy ten zakup jest dla mnie potrzebny, czy nie, czy będę z niego zadowolona, czy nie. Taka moja mała checklista. Myślę, że warto sobie z niej skorzystać. Tak jak powiedziałam, linki są na dole.
Jeżeli chodzi o sprzęty, o których dzisiaj opowiadałam, to więcej opowiadam o nich w tych dwóch wideo. Jedno wideo to o sprzętach do sprzątania, czyli co mi się absolutnie tutaj sprawdza w domu, a drugie wideo to to, jak zaoszczędziłam na rachunkach za prąd, gdzie więcej właśnie mówię o Instant Pocie i airfryerze. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnym wideo. Pa, pa!